Cześć ciekawscy! Po naszych odcinkach poświęconych Dagmarze Kaźmierskiej oraz jej przyjaciółce Edycie na wasze specjalne życzenie przedstawiamy nieodłącznego kompana przygód Królowej Życia, czyli Jacka Wójcika. Zwany najczęściej Jacusiem, tworzy z Dagmarą duet nie do pokonania. Ale właściwie jaka łączy ich relacja? Co w ogóle o nim wiemy? Zostańcie z nami do końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. I przypominamy, że wiele ciekawostek o gwiazdach znajdziecie także na naszym Instagramie. Program Królowe Życia to bezapelacyjnie wielki hit telewizji T T V, od kilku już lat cieszący się nieustającą popularnością. A to oczywiście zasługa niezwykle barwnych postaci, które dzięki swoim działaniom są królowymi własnego życia. Na tle bohaterów reality show wybija się Dagmara Kaźmierska, charyzmatyczna i nietuzinkowa bizneswoman, która z przyjaciółmi świetnie się uzupełnia. I tak wraz z Dagmarą mamy okazję oglądać nieco kapryśną Edzię oraz otwartego i bezpośredniego Jacka. Wydaje się, że Jacek Wójcik jest śmiały i rozgadany, jednak jeśli chodzi o jego życie prywatne, tak naprawdę niewiele wiadomo. Z informacji, jakie można znaleźć w sieci, urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, a jak możemy dowiedzieć się z programu, on i Dagmara znają się od wielu lat. Spędzają razem mnóstwo czasu, a ich barwne pomysły i historie urozmaicają opowieść. W zasadzie Jacek zarówno w codziennych sytuacjach, jak i wszystkich najważniejszych chwilach zawsze towarzyszy swojej przyjaciółce. Początkowo wiele osób zastanawiało się, jakie relacje łączą tych dwoje, ponieważ nie mówili zbyt wiele o swojej zażyłości, choć na ekranie wydawali się być ze sobą niezwykle blisko. Kaźmierska chętnie zamieszcza z nim zdjęcia na swoim Instagramie i zabiera go na wakacje. Razem też dbają o Conana, syna królowej życia. Do tego kłócą się jak mało kto. Z upływem czasu jasne było jednak, że to po prostu damsko-męska przyjaźń i mimo czasem nawet flirtu, nic więcej z tego nie będzie. Dowodem na to można uznać nawet program Made in Maroko, osobne show T T V, w którym Dagmara i Jacek wyjechali do północno-zachodniej Afryki, szukając interesu życia. Wprawdzie wydawać się może, że w tej relacji Jacek chciałby jednak czegoś więcej i pod koniec piątego sezonu Królowych Życia postanowił nawet oświadczyć się Dagmarze, jednak ta nie przyjęła jego zaręczyn. Właściwie też ciężko stwierdzić, czy scenę tę brać na poważnie, czy nie. Choć atmosfera po odrzuconych zaręczynach była luźna, a tych dwoje na swój związek postanowiło nawet nabrać Edzię, ostatecznie nie wiadomo, czy odrzucony Jacek specjalnie nie obrócił sytuacji w żart. A wy jak myślicie, ciekawscy? Było to przyjacielskie zagranie na potrzeby programu, czy może w tej relacji Jacek jest osobą, dla której gdzieś w głębi serca Dagmara jest zdecydowanie kimś więcej niż przyjaciółką? Królowa Życia wyznała wtedy, że są jak duże dzieci, ciągle robią coś razem i obiecała mu, że będzie z nim do końca życia, ale bez konsumpcji. Gwiazda programu potwierdziła całkiem niedawno, że jest zakochana w młodszym o dwa lata mężczyźnie i to z nim planuje swoją przyszłość. A może Jacek zwyczajnie nie ma szczęścia w miłości? W końcu pod koniec szóstego sezonu podczas wakacji zapałał uczuciem do Edzi. Wywiązał się z tego nawet krótki romans, ale ostatecznie i dość niespodziewanie Edyta wyszła za Adama, z którym obecnie spodziewa się dziecka. Co w ogóle wiadomo o Jacku Wójciku? Okazuje się, że jeszcze mniej niż o przyjaciółce Dagmary, Edzi Nowak. Jacek mieszka w Kłodzku, prawdopodobnie nigdy nie był żonaty, ponieważ gdy postanowił oświadczyć się Kaźmierskiej, powiedział, że nigdy wcześniej tego nie robił. Ma swój profil na Instagramie, który obserwuje ponad sto tysięcy ludzi, ale raczej nie lubi social mediów, ponieważ niezbyt nadąża za technologią. Większość postów publikuje za niego Dagmara. I mimo że występuje w popularnym show, to bardzo zagadkowa postać. Sama Dagmara nie ujawnia w zasadzie żadnych szczegółów na jego temat. Z informacji, które można było przeczytać na jego facebookowym profilu, wynikało, że Jacek jest absolwentem Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu oraz że to artysta plastyk ze specjalizacją renowacji obiektów sakralnych w Muzeum Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Ale informacje te nie są już widoczne na jego profilu i ciężko stwierdzić, czy w ogóle były prawdziwe. Zatem może wy wiecie coś więcej, ciekawscy. I co w ogóle myślicie o Jacku Wójciku? Lubicie, gdy pojawia się u boku Dagmary w Królowych Życia? Co sądzicie o jego relacjach z królowymi? Napiszcie nam koniecznie w komentarzach. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału, aby zawsze być z nami na bieżąco. A jeśli podobał się Wam ten odcinek, pokażcie go znajomym. Do usłyszenia, cześć!